Wiecie, co się stało? A jednak da się obniżyć cenę prądu. A jednak dwa pięćdziesiąt nie będzie. Można to zablokować, można zmusić firmy energetyczne do tego i wytwórców, i sprzedawców, żeby nas nie robiły w konia. Zapraszam na odcinek. To, co Wam dzisiaj powiem, to jest jak scena z filmu. To, co się dzieje w ogóle w naszym kraju, to jest jak scena z filmu. Jednego tygodnia mówimy o tym, że rząd będzie podnosił ceny. W drugim tygodniu okazuje się, że ceny prądu oczywiście, ceny prądu i to nie rząd, tylko wytwórcy, sprzedawcy, wszystkie cwaniaki, które tam naokoło są. Następnego dnia okazuje się, że rząd będzie blokował pewne ceny na jakichś, no, na jakichś poziomach, no żeby jednak jakoś to przetrwać. Dzisiaj coś pięknego. Jednak zablokują na poziomie w granicach siedemdziesięciu groszy za energię elektryczną, za kilowatogodzinę. Oczywiście tam dojdą jeszcze opłaty przesyłowe i inne, ale powiedzcie mi, że nic nie daje to nasze trąbienie. Dobra, tą radosną wiadomość przekażę Wam tutaj, czytając jeden z artykułów z Business Insider. Rząd odkrył karty. Tak ma wyglądać mrożenie cen prądu. Projekt resortu klimatu zakłada, że od pierwszego grudnia bieżącego roku maksymalna cena prądu dla podmiotów wrażliwych oraz mikro, małych i średnich firm na poziomie siedemset osiemdziesiąt pięć złotych za megawattogodzinę, a dla odbiorców w gospodarstwach domowych po przekroczeniu limitów zużycia na poziomie sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za megawattogodzinę. No, powiem Wam, że przełom jest. Miejmy nadzieję, że do tego oczywiście dojdzie. Będziemy to pilnować. Bardzo Was proszę oczywiście. Materiał do tego filmu dam Wam oczywiście w opisie tego filmu. Bardzo się cieszę, bo to nie jest to, że my... Leo, nie ciesz się tak bardzo. Jeszcze nie wiadomo, co oni zrobią. Nie szczekaj tak, bo będziesz głośno szczekał, jeszcze usłyszą. Słuchajcie, to, co się dzieje, to jest jakaś w ogóle... Ja nie wiem, czy to jest w ogóle... My żyjemy w jakimś podwójnym świecie, o co tu chodzi, ale na szczęście ktoś słucha tych wszystkich przekazów. Ja nie mówię, że naszych, że moich, Sławka i wszystkich innych kolegów, którzy tutaj są e, zaangażowani w tym temacie. Globenergia, bardzo fajny portal, który bardzo dużo wnosi w tym temacie i dużo nagłaśnia pewnych e, patologii, bo to trzeba nazwać rzecz po imieniu, to jest patologia. Jak sobie cwaniaczki wymyślili? Wymyślili sobie tak. Węgiel poszedł w górę. Ludzie wiedzą, że węgiel poszedł w górę. No każdy wie, że prąd jest produkowany głównie z węgla. No bo wiadomo, że te wiatrowe i te inne tam tematy, no to jest jakiś tam tylko procent tego wszystkiego. Więc wymyślili sobie A dawaj. To, jak, to trochę jak e, pływające rekiny naokoło ofiary. Krew się sączy i już rekiny krążą, żeby opierdzielić. Więc te rekiny, wielkie rekiny energetyczne, wymyśliły sobie, podnosimy cenę. A co tam, walniemy sobie marżę siedemdziesiąt procent i już. Na szczęście rozgłośniliśmy temat, rzuciliśmy hasło bardzo szerokie, nie tylko my, tylko mnóstwo portali. Wam również bardzo, bardzo dziękuję, dlatego że dzięki temu, że wy udostępniacie te filmy, bo wy mówicie, że to zróbmy coś. Nic innego nie jesteśmy w stanie zrobić. Jesteśmy jedynie co w stanie zrobić zawsze, to informować ludzi o różnych patologiach, które się wytwarzają, bądź głupich pomysłach, bo też nie musimy, nie możemy też uważać, że za każdym razem jest to yy, robione celowo. To nie jest nawet nieraz robione celowo, chociaż akurat to było, ale nieraz jest tak, że po prostu jakby yy, ludzie nie mają świadomości. Ludzie to trochę działają na zasadzie takiej, no dobra, pójdzie prąd w górę, jakoś tam damy radę. No dobra, słuchaj, drzewa się natnie i jakoś sobie ogrzejemy ten dom. Nie można tak podchodzić. Kiedyś było inaczej, kiedyś jakby, nie wiem, mój dziadek żył, czy i jego żona i drugi dziadek, to by wzięli, poszli z jakimiś siekierami, z jakimiś, kurde, tymi taczkami, yy, widłami w stronę wiejskiej i temat by się rozwiązał. Teraz jesteśmy podobno cywilizowani i kulturalni. Leo mi tutaj się tarza i dlatego tak patrzę na niego, co on tu odpierdziela. Co ty, Leoś, robisz? Drapie się. To kiedyś by tak było. Teraz jedyne, co możemy zrobić, to informować. Informować jednego, drugiego, że dzieje się nam wszystkim po prostu zwyczajnie krzywda. I ja rozumiem, że cena pójdzie w górę tego prądu, no bo wszystko idzie w górę, inflacja jest tam na poziomie siedemnastu procent, czy tam iluś, nieważne, nieistotne. Też się rozsypią zaraz komentarze, wiem już o tym. Przepraszam za nerwowość, ale po prostu nie mogę, ja, ja, mnie strasznie boli, jak jesteśmy bezsilni w pewnych tematach, ale okazuje się, że na szczęście powtarzanie pewnych rzeczy daje rezultaty. Sławek zrobił film już o tym, a ja chciałem, żeby to jeszcze szerzej się rozeszło. Oczywiście, jak zwykle, bardzo proszę Was o udostępnianie tego filmu, żeby to zapadło w pamięci innych i żebyśmy po prostu razem, że tak powiem, się trzymali w tych wszystkich tematach, bo jeżeli razem będziemy, waszym zadaniem, moim zadaniem i zadaniem naszych tutaj kolegów, którzy mają jakąś formę przekazu, jest pokazywanie tych wszystkich patologii, a waszym zadaniem jest właśnie udostępnianie tych filmów, yy, komentowanie, po to, żeby to rosło w siłę, bo wtedy daje jakiekolwiek efekty. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcjach. Bardzo Was o to proszę, bo dzięki temu kanał się rozwija i może, że tak powiem, przekazywać różne treści, raz techniczne, raz takie nerwowe, ale naprawdę dajecie siłę do tego, żeby człowiek mógł tworzyć i pokazywać pewne Rzekłbym brzydko, patologię. Dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście i do zobaczenia. Oczywiście liczę na mnóstwo komentarzy pod tym filmem. Leo, uspokój się. Ty nie będziesz nic komentował. Nie. Chodź. Dziękuję Wam bardzo i życzę miłego dnia. Powiedz ładnie cześć. Powiedz ładnie cześć. No powiedz, daj łapę. Łapa. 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 Ty mendo jedna. Nigdy się nie chcę popisać na filmie. Łapa. No weź, weź pokaż. Leo, siad. Łapa. Łapa. Menda. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Miłego dnia życzę i słoneczka, i oby życie płynęło tak, jak Wam się to, że tak powiem, wymarzy. I Leo jest szczęśliwy, o, proszę bardzo.